Ale na tych aluminiowych głośniej tupie, prawda?
Tak, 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 tak.
No, położyła się, musi sobie polizać.
No co, co sprawdzasz? Nie, nie sprawdzamy, nie sprawdzamy, tam za bardzo nie sprawdzamy.
Chodzimy, chodzimy.
Tak, my chodzimy, chodzimy, Silunia. Chodźmy, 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 chodźmy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Tak, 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 nie chowaj się za mnie.
<laughs> Ogonek jej tylko biega. Shila, chodź.
Żeby wyjść, tak? Gdzie ty chcesz iść? Gdzie ty chcesz iść?
Na dwór ona chce do, do pieska.
Pójdziesz na podwórko, chcesz do, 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 do tego, do domu. To chodź, idziemy, chodź. Chodź, pójdziemy na podwórko. Chodź, wstawaj. Idziemy, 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 idziemy. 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 Silunia, idziemy. Ale tam się opiera jedno. Troszkę ją boli.
Już uciekła.
No, gorzej opiera.
Tak, boli tam, ta jedna ją widocznie boli. Przedtem też tutaj, o!
O, siusiu, zechciało się, dobrze, fizjologia.
Ale się fajnie opiera na nich.
Tak.
<laughs> To jest... Zawsze tutaj ucieka i chce dalej uciekać.
No tak. Chcę świat zwiedzać. Chodź, chodź, chodź. Siusiu ktoś zrobił, tak? Ktoś zrobił siusiu? One wagowo są lżejsze, czy